Ludwika Gacek. Obiecana Ziemia.
Rozdział 13. Ale cios nie padł. Upuściła nóż i rzuciła się na niego z pięściami. Rach wcale się nie bronił. Ronja powaliła go na ziemię, usiadła mu na piersi i chwyciła go za poły koszuli. Zabiję cię! Wrzasnęła mu prosto w twarz. Zabiję cię, ty draniu! Zniszczyłeś mi życie! Rach tylko przymknął oczy. Oddychał bardzo słabo, jak starzec, który z trudem łapie powietrze. Popatrz mi w oczy, ty gnoju! Warknęła, szarpiąc go za koszulę. Rach otworzył oczy. Ból, jaki w nich widziała, był wręcz namacalny. Przeszył ją na wskroś. Za to, co mi zrobiłeś, mnie i mojej siostrze, powinnam cię zabić! Krzyczała. To przez ciebie nasza matka zwariowała i upiła się na śmierć. To twoja wina, że zostałyśmy same. Łzy trysnęły jej z oczu i spadały na jego twarz. On znów zamknął powieki. Nie chowaj się! Warknęła. Pokaż wszystkim, jak jesteś naprawdę! Złapała za jego opatrunek i jednym szarpnięciem zerwała mu go z twarzy. Wzdrygnęła się na widok czarnej, mięsistej rany. Jesteś ohydny! Wyrzuciła z siebie ze wstrętem. Jesteś potworny! Brzydzę się ciebie! Cuchniesz jak rozkładające się zwłoki! Rach nie reagował. Leżał z oczami zamkniętymi i tylko oddychał chrapliwie przez usta. Była wściekła. Dobrze ci tak! Zawołała gorzko. Za to, co się stało, powinieneś tak cierpieć do końca życia. Tak mocno, jak ja cierpiałam. Tak jak ja! Krzyczała i płakała. Czuła, że zdziera sobie gardło. Nie miała już siły, ten ból ją wykańczał. Złapała go za koszulę, ale nie potrafiła go uderzyć. Trzymała go tylko i szlochała. Nikt mi nie pomógł. Nie miałam bogatych krewnych, którzy by się mną zaopiekowali. Musiałam sobie radzić sama. Sama! Jeszcze musiałam opiekować się Kerą. Wiesz, co to znaczyło dla nastoletniej dziewczyny zostać samą? Wiesz, co to znaczyło? On nie odpowiadał. Oczy miał wciąż zamknięte. Otwórz oczy, jak do ciebie mówię! Warknęła, potrząsając go za koszulę. Podniósł ociężałe powieki. Widziała w jego oczach łzy. Czuła, jak te łzy przepalają coś w niej w środku, w samym sercu. Teraz, kiedy już otworzył oczy, chciała, aby je natychmiast zamknął.
Przestań tak na mnie patrzeć! Zawołała. Zakryła mu oczy dłonią. Nienawidzę cię! Nienawidzę cię! Powinieneś zdechnąć sam w biedzie i głodzie. Wtedy byś zrozumiał, jak to było, kiedy zostałyśmy same. Umilkła, bo już zaschło jej w gardle. Szloch rozrywał jej piersi. Skuliła się, wciąż siedząc mu na klatce piersiowej. On nawet nie drgnął. Nie mam już siły, powiedziała przez łzy. Nie mam już siły cię nienawidzić. Zsunęła się z niego i usiadła obok. Podkurczyła kolana pod brodę i płakała tak, jak jeszcze nigdy w całym swoim życiu. Kiwała się w przód i w tył, jakby znów była małym dzieckiem i znów musiała to wszystko od nowa przeżywać. Chyba umrę z tego smutku, przeszło jej przez myśl. To niemożliwe, aby móc wytrzymać taki ból. Spojrzała na Racha. On wciąż leżał na wznak, bez ruchu, jak powalony przez piorun. Oczy miał zamknięte, twarz poszarzałą. Tylko rana na jego twarzy czerniła się okropnie. Czuła smród wydobywający się z rany. Spojrzała na łuk nad bramą. Obrazy zmieniały się. Raz widziała tam młodego Racha biegnącego przez las, a drugi raz widziała siebie płaczącą. Te obrazy nakładały się na siebie. Patrzyła na nie tak, jakby widziała tę scenę pierwszy raz w życiu. Dwoje płaczących dzieci, pojawiła się myśl w jej głowie. To tylko dwoje płaczących, przerażonych dzieci, które zostały skrzywdzone. Spoglądała, jak młody Rach przedziera się przez chaszcze, jak staje, nasłuchując, jak strzela, jak patrzy na to, co zrobił, jak ucieka przerażony, a czarne łzy spływają mu po policzku jak smoła. Przeniosła wzrok na mężczyznę leżącego przy jej boku. Patrzyła, jak ciężko oddycha, jak jego pierś drga, jak pojedyncze łzy spływają mu z oczu. Przypomniała sobie, jaki był wystraszony, gdy pierwszy raz pokazał jej swoją twarz. Jak uratował ją w tej alejce, kiedy napadli ją tamci mężczyźni. Jak wyciągnął ją z wozu w ostatniej chwili, zanim ten spadł w przepaść. Jaki miał wyraz oczu, gdy wreszcie odnalazł ją w tłumie ludzi na ostatniej górze. I w końcu stanął jej przed oczami moment, kiedy klęcząc w piasku szukali jej medalika, a on objął ją niespodziewanie i nachylił się nad nią, a jego usta były tak blisko, a spojrzenie tak głębokie, że czuła, jak zapada się w nim.
Spojrzała na swój medalik, ale wtem spostrzegła coś innego. Zobaczyła czarną, kleistą maź, która ubrudziła jej bluzkę. Chciała ją wytrzeć, ale jej wciąż przybywało. Odsłoniła dekolt i z przerażeniem spostrzegła, że ta maź wypływa z jej ciała, wprost z jej serca. <gasps> Wrzasnęła. Zerwała się na nogi i zrobiła taki ruch, jakby chciała biec, ale nie wiedziała dokąd. Co to? Jęknęła. Wielkie, czarne krople spływały jej po bluzce. Czuła, jak ześlizgują się po jej brzuchu. Och, jakie ohydne! Jęknęła, nerwowo wycierając się rękawem kurtki. Co to jest? Skąd się to wzięło? Zobaczyła, że Rach otwiera oczy. Spojrzała na niego, na jego twarz z otwartą, ciemną raną. Chyba zamieniam się w ciebie, powiedziała przerażona. Uklękła przy nim i nachyliła się nad nim. Chyba umieram, stwierdziła. On podniósł na nią wzrok. Zobacz, ja chyba umieram, wymamrotała. Pokazała mu miejsce poniżej dekoltu, z którego wypływała ta czarna maź. Zobaczyła, jak Rach unosi się na łokciach. Patrzył przerażony to na nią, to na tę czarną maź.
Ronja, nie umieraj.
Powiedział bezradnie.
Przecież to ja miałem umrzeć, nie ty.
Ona rozpłakała się na te słowa. Łzy spływały jej po szyi i w dół w stronę serca tam, skąd wypływały te czarne krople. Ach, pali mnie to! Jęknęła. Pali mnie! Rach usiadł prosto. Widziała, że chciał coś zrobić, ale nie wiedział co.
Ronja, spokojnie.
Poczuła zapach wydobywający się z tej mazi. Ohydny smród zgnilizny. Rach, ja mam to samo. On spojrzał na nią. Widziała w jego oczach, że zrozumiał. Moje serce zgniło! Jęknęła. Och, moje serce zgniło! Teraz już na pewno umrę! Rach chwycił ją za ramiona.
Nie, nie umrzesz.
Powiedział szybko.
Nie umrzesz, Ronja. Od tego się nie umiera. Zobacz, że ja przecież żyję.
Spojrzała na niego. Widziała w jego oczach strach i troskę o nią. Nie było w nim ani śladu złości czy niechęci.
A ja mu powiedziałam takie straszne rzeczy, wyrzuciła sobie. Och, Rach, zasłużyłam sobie na to, jęknęła. Zasłużyłam na to. Jestem okropna. Tak cię wyzywałam. Chciałam cię zabić, ale tak naprawdę to nie chciałam cię zabić. Nie mogłam. Nie mogę cię zabić. Nie umiem tego <laughs> zrobić. Rach, ja tak naprawdę nie myślałam o tym, co mówię. Czuła, jak ściska ją w gardle. Widziała, jak Rach zmienia się na twarzy, jak wracają mu kolory, tak jakby z każdym wypowiedzianym słowem wpompowywała w niego życie. Przepraszam cię, ja nie chciałam, wyjąkała. Ja wcale nie jestem lepsza od ciebie. Jestem taka sama, a nawet gorsza. I wcale nie chcę, abyś zginął w biedzie i głodzie. I nie chcę, żebyś już więcej cierpiał. Nie chcę, żebyś to do końca życia nosił. Wcale nie chcę. Patrzyła mu w oczy i płakała. Czuła, jak ta maź pali ją tak, jakby ktoś ją przypiekał rozpalonym żelazem. Z wielkim wysiłkiem powiedziała te najtrudniejsze słowa. Wybaczam ci. Zobaczyła, jak jego oczy powiększają się, jak nabiera powietrze w usta. Minęło kilka sekund absolutnej ciszy i naraz on objął ją i przycisnął do siebie, nie zważając zupełnie na tę maź, która wciąż wypływała z jej serca. Przytulił ją tak mocno, że na moment zabrakło jej tchu. Objął ją całą, przyłożył policzek do jej twarzy i rozpłakał się. Czuła, jak drżą mu ramiona. Jego szloch był cichy, urywany, stłumiony. Czuła jego mokre, gorące łzy spływające po jej twarzy.
Przepraszam cię, Ronja.
Wydusił z siebie.
Nie chciałem tego zrobić. Nie chciałem nigdy w życiu zrobić czegoś takiego.
Ona objęła go równie mocno, płacząc w jego ramię. Już dobrze, Rach, już dobrze, powiedziała cicho. Serce paliło ją. Miała wrażenie, że przepala ją na wylot. Ach, tak boli, jęknęła.
Mnie też.
Syknął. Poczuła zapach spalenizny. Chciała sprawdzić, co się pali, ale on wciąż trzymał ją mocno. Rach, co się...
Ronja.
Szepnął.
Ronja, nie opuszczaj mnie.
Czuła, jak on dygocze, jakby dostał gorączki. Rach, co ci jest?
Boli. Tak bardzo mnie boli.
Czuła, jak osuwa się w jej ramionach. Rach, nie umieraj! Zawołała, przytrzymując go przy sobie. Nie umieraj! Ale on słabł coraz bardziej. Rach! Zaczął oddychać spazmatycznie, jak człowiek, który ma atak. Rach, nie rób tak! Rozkazała mu. Nie wolno ci teraz umierać! Nie możesz! Nie możesz teraz umrzeć, bo... Spojrzała na jego twarz. Jego rana dymiła i krwawiła równocześnie. Wyglądało to przerażająco. Rach, nie możesz teraz umrzeć, bo ja cię kocham. Spojrzał na nią, a wtedy coś dziwnego zaczęło dziać się z jego twarzą. Zobaczyła, jak czarne łzy spływają z jego oczu, a potem w miejsce tych czarnych łez pojawiają się nowe, przezroczyste, które zaczęły obmywać jego twarz. Spostrzegła, jak rana na jego policzku zaczyna spływać wraz z tymi łzami, jakby była tylko obrazkiem, który ktoś namalował farbami. Ronja nerwowo poszukała jakiejś chustki i w końcu w jednej kieszeni znalazła kawałek czystego materiału. Przetarła jego twarz, potem zrobiła to jeszcze raz i jeszcze raz i rana zniknęła. Została czysta skóra, nietknięta jakimkolwiek śladem. Tylko na kości policzkowej została maleńka blizna w kształcie krzyża. Popatrzyła na chustkę. Była czarna. Rzuciła ją na ziemię, a wówczas ona zapłonęła. <gasps> Chustka poczerniała i zwęgliła się w kilka sekund, pozostawiając tylko odrobinę popiołu.
Ronja, ty nie umierasz już.
Powiedział. Pokazał na jej dekolt. Zobaczyła, że nie ma tam już czarnej mazi, ale jest gładka, czysta skóra. Tylko na jej sercu był maleńki ślad, taki sam, jaki on miał na twarzy. Zniknęło, powiedziała cicho, tak jak z twojej twarzy. Rach dotknął swojego policzka zdumiony.
Nic nie czuję.
Szepnął. Bo nic tam nie masz, odparła. Nic nie ma. Jesteś zdrowy. Nie masz już przekleństwa. Rach, ty nie masz już przekleństwa. Uśmiechnęła się, ale do niego to jakby jeszcze nie docierało. Wciąż dotykał twarzy, jakby nie mógł uwierzyć, że to wydarzyło się naprawdę.
Ale to niemożliwe.
Powtarzał roztrzęsionym głosem.
To jest niemożliwe.
Rach, widocznie jest możliwe.
Dotknęła jego twarzy tam, gdzie przedtem była ta rana. Przejechała dłonią po jego policzku. On zatrzymał na niej wzrok. Siedzieli na wprost siebie jak dzieci, ze zdumieniem przyglądając się sobie nawzajem. Rach dotknął jej twarzy.
Ronja?
Nie opuszczę cię, powiedziała. A ty mnie nie opuścisz? Poczuła, jak on obejmuje ją w pasie.
Nie, Ronja. Nie potrafiłbym tego zrobić.
Powiedział.
Nie umiem już żyć bez ciebie. I nie chcę.
Zbliżył twarz do jej twarzy, a wtedy ona przysunęła się i pocałowała jego policzek. Ten, który kiedyś był tak zraniony. Przymknął oczy i odetchnął głęboko.
Dziękuję ci, Ronja.
Uśmiechnął się do niej i był to naprawdę piękny uśmiech, który rozświetlił całą jego twarz. To pójdziemy już tam? Zapytała, pokazując na bramę. Rach wstał i podał jej rękę.
Tak, ja pójdę pierwszy.
Ja za tobą. Spojrzeli sobie w oczy i uśmiechnęli się do siebie, jak na dany sobie znak. Rach zbliżył się do bramy. Ujrzał ciemny las i siebie samego, jak płacze. Śmiało wszedł do środka. Zniknął w świetle, a potem wyszedł z drugiej strony. Zatrzymał się i odwrócił, czekając na nią. Ronja stanęła na wprost bramy. Ujrzała samą siebie, jak szlocha i krzyczy. Przymknęła oczy, nabrała powietrza i weszła w ten koszmar. Zalało ją światło i ciepło. Zdziwiona otworzyła oczy i zaraz na wprost siebie dostrzegła otwarte ramiona. Uradowana wpadła prosto w jego objęcia. Koniec.